Nie może być tak, że gniazdo jest zbyt duże. Co zrobić ze słabymi rodzinami po zimie? No oczywiście połączyć, najlepiej, żebyśmy nie mieli żadnych słabych rodzin. Natomiast wiem, że są sytuacje, kiedy pszczelarze wiedzą, że no nie powinni mieć słabych rodzin w pasiece, ale szkoda im łączyć, bo chcą, żeby te rodziny doszły do siebie, po prostu nie chcą mieć mniejszej pasieki. I dla osób, które właśnie mają takie podejście o tym, co możemy zrobić, żeby te słabe rodziny w jakiś sposób wyciągnąć. Natomiast to nie jest rada, żeby tak robić. Ja też wychodzę z założenia, że słabe rodziny należy łączyć. Nie powinniśmy mieć słabych rodzin na pasiece. Zatem, jeśli już tak masz, że <laughs> nie chcesz jej łączyć, to co możesz zrobić? Przede wszystkim trzeba zacieśnić gniazdo. Nie może być tak, że gniazdo jest zbyt duże w stosunku do rodziny. Druga kwestia, jeśli masz ramkę z miodem, najlepiej z miodem i pierzgą z innej rodziny, zdrowej, silnej, nie ma wątpliwości co do jakości tej ramki, to włóż do takiego ula. Idealnie by było, gdyby ta ramka była w domu nawet przetrzymana ciepła. Innym sposobem, żeby pomóc takiej rodzinie, albo nie tylko innym, ale dodatkowo, to możemy po prostu przełożyć ramkę z czerwiem na wygryzieniu. Oczywiście to nie jest rekomendowane, ponieważ stosujemy wtedy taką politykę socjalną, osłabiamy jedną rodzinę, dajemy drugiej rodzinie, która może być w jakiś sposób chora, może się okazać, że to za bardzo jej nie pomoże, ale tak jak mówię, jeśli już naprawdę upierasz się przy tym, to to jest kolejna metoda. Jeśli mamy rodzinkę taką e, słabawą, to możemy też zrobić coś innego. Nad rodzinę silną położyć folię szczelnie zamiast powałki i tam włożyć korpus ze słabą rodziną. W tym korpusie trzeba wyjąć zatyczkę i wtedy te pszczoły będą sobie wychodzić przez korpus, będą jednocześnie grzane przez tą rodzinę z dołu i będą do siebie dochodzić. I co później zrobić, żeby jak już ta rodzina trochę dojdzie do siebie? No to wtedy ten dolny korpus z silną rodziną możemy przełożyć, przenieść gdzieś indziej, a korpus ze słabszą rodziną zostawić w tym miejscu, więc jeszcze te pszczoły, które będą nalatywać z silnej rodziny, wzmocnią tę słabszą rodzinę. Jeśli natomiast nie chcemy osłabiać tej silnej rodziny, to możemy po prostu wieczorem przenieść tą rodzinę no już na inne pasieczysko, żeby nie stracić tej pszczoły lotnej. Czy coś jeszcze możemy zrobić, żeby pomóc tej słabej rodzinie? Możemy po prostu ją zamienić z inną silną rodziną, czyli te pszczoły nalatujące z silną rodziną, z silnej rodziny wzmocnią słabszą rodzinę, natomiast osłabimy w ten sposób silną rodzinę. Nie jest to idealne wyjście, idealnego wyjścia nie ma. Najlepiej oczywiście połączyć rodziny, a jak to zrobić? No na przykład przez gazetę, czyli kładziemy słabą rodzinę na silną rodzinę, Oddzielamy je gazetą i robimy takie otwory w gazecie, te pszczoły się wymieszają. A co z matką? No, jeśli to jest słabsza rodzina, to możemy po prostu my od razu zdecydować, że zlikwidujemy tą matkę ze słabszej rodziny, a, sil-, a ta silna albo silniejsza delikatnie rodzina zostanie z matką. No i teraz uwaga. Kiedy mówię, że łączymy słabszą rodzinę z silną, to nie mam na myśli silnej faktycznie rodziny, bo po co nam łączyć pszczoły z silną rodziną? Po pierwsze, ona już jest silna, po drugie, możemy spowodować, że nagle ta silna rodzina e, będzie zarażona, jeśli w tej słabej była jakaś choroba. Mówiąc, że łączymy z silniejszą rodziną, to mam na myśli dwa słabe usze, w których jeden jest trochę silniejszy, albo rodzinę słabą i średnią. Okay? Zatem podsumowując, nie zostawiamy słabych rodzin, ale jeśli już to robimy, to wtedy zacieśniamy na maksa gniazdo. Te pszczoły muszą mieć dostęp do pokarmu i białkowego, i węglowodana-, i węglowodanowego. Możemy nawet im jeszcze dołożyć wody, żeby już naprawdę miały wszystko pod ręką, żeby je wesprzeć w tym dojściu do siły i wyjściu na prostą.